Człowiek dorasta w chwili, gdy przestaje czekać. Nie czeka już na idealny moment. Nie czeka, aż ktoś go przeprosi. Nie czeka, aż ktoś za niego zmieni życie. W pewnym momencie zrozumiesz, że nikt nie przyjdzie cię uratować. Nikt nie przyjdzie powiedzieć, że już można, że już wolno, że już jesteś gotowy. Prawdziwy przełom przychodzi dopiero wtedy, kiedy sam bierzesz się za ster i przestajesz oglądać się na innych. Bo życie to nie jest koncert życzeń, to droga. I jeśli stoisz w miejscu, to tylko dlatego, że pozwalasz sobie tam stać. Widziałem ludzi, którzy zmarnowali pół życia, bo czekali. Czekali na znak, na cud, na sprzyjającą sytuację. A prawda jest taka, życie nie daje znaków. To ty masz nim wstrząsnąć tak mocno, aż się obudzi. Więc jeśli czujesz, że utknąłeś, nie jesteś uwięziony. Po prostu za długo stoisz. Czas iść.